Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie dotyczącym Marvela. Dzisiaj mamy mega, mega news dotyczący czwartej części solowych przygód Thora, czyli Thora Love and Thunder, czyli miłość i grzmocenie. Piękne tłumaczenie. Kocham Taikę Waititi. Swoją drogą, Taika Waititi w jednym z ostatnich wywiadów potwierdził, że zdjęcia do filmu ruszają już latem tego roku, czyli 2020, także wtedy już wszystko będzie wiadomo, kto gra kogo. A tymczasem czas na ploteczkę. Serwis Collider twierdzi, że Christian Bale dołączy do MCU w czwartej części solowych przygód Boga Piorunów. No i zaraz sobie pomyślicie, no ale jak to Christian Bale, aktor z takim portfolio, dołączy do MCU, jakby MCU było jakieś gorsze niż inne filmy. W każdym razie Christian Bale to jest bardzo dziwny wybór. Wiadomo, Christian Bale grał Batmana w trylogii Nolana i zagrał naprawdę dobrze. Zagrał w wielu wybitnych filmach, jest to uniwersalny aktor i myślę, że idealnie może wpasować się w czwartej części filmu o przygodach Thora. Będzie grał u boku Chrisa Hemswortha, Tessy Thompson czy Natalie Portman. No więc teraz, czy Christian Bale zagra największego złola w filmie, czy będzie grał raczej sprzymierzeńca Thora i Valkyrie? Bale udowodnił już, że potrafi zagrać wielkiego złoczyńcę w filmie American Psycho. Mimo że minęło już sporo lat, to nadal to ma. Taika Waititi potwierdził już, że scenariusz będzie opowiadał historię Jane Foster, która przejęła rolę Thora. W jednym z zeszytów opowiadających tą historię z grudnia 2015, czyli Mighty Thor zeszyt numer 2, opowiada historię Jane walczącą z Kulem, czyli bogiem strachu. Czy według Was Bale nadawałby się na Kula, czyli wujka Thora, który jest bogiem strachu? Dajcie znać w komentarzach. Inne źródło, czyli Charles Murphy, czyli człowiek, który udowodnił już nieraz, że ma sprawdzone źródła, jeżeli chodzi o newsy i ploteczki dotyczące ze świata Marvela, mówi, że postać Bale'a będzie motion capture, czyli coś w stylu Hulka, Smart Hulka, profesora Hulka. Dlaczego postać grana przez Bale'a musiałaby być zrobiona w motion capture? Ponieważ Beta Ray Bill to superbohater, który udowodnił, że jest godzien posiadania mocy Thora, ale jest jeden problem. Ma głowę konia. W zeszycie numer 337 z 1983 Thor na prośbę Nicka Fury'ego przejmuje statek kosmiczny. Okazuje się, że jego pilot jest złowrogo nastawiony. Podczas pojedynku Bill podnosi Mjolnir, aby użyć go przeciwko Thorowi. Beta Ray Bill udowodnił, że jest godny dzierżenia Mjolnira, dlatego on i Odinson muszą o niego walczyć. Bill wygrywa walkę, ale odmawia przyjęcia młota. Dlatego Odyn prosi karły z Nidavellir, aby stworzyły nowy młot, czyli Stormbreakera dla Beta Ray Billa. Oczywiście swoje propozycje, kogo może zagrać Christian Bale, jeżeli, powtarzam, jeżeli pojawi się w MCU, Na dole w komentarzach. Zobaczymy, jakie macie ciekawe propozycje. Trzymajcie się, na razie.